Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, jak szybko, dlaczego i w jaki sposób upadają nawet największe królestwa Imperium. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki za lajki. Jeśli ten materiał też się Wam podobał, to dajcie znać, bo dzisiaj sobie porozmawiamy na przykładzie, myślę, że każdy się tego w miarę spodziewa, jaki to będzie przykład. Będzie to Królestwo tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Powiemy sobie trochę o historii i o tym, jak to królestwo upadło, bo moim zdaniem to królestwo upadło. Czy ktoś będzie próbował to negować, czy nie, to nie wiem, ale takie jest moje osobiste zdanie. Okej, więc może na początek trochę o historii Królestwa tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Jest to bardzo stare królestwo, które od bardzo długiego czasu było w topie. Było to królestwo, z którym zawsze należało się liczyć, bo było tam mnóstwo osób naprawdę dobrze walczących. I było to królestwo, które było takim królestwem do walki. Było silne i walczyło i ma naprawdę wiele wspaniałych historii za sobą, tak? I ten numer na pewno zostanie gdzieś tam w historii Roka na dłuższy czas. Także to nie jest tak, że to królestwo powstało, nie wiem, rok czy dwa lata temu, tak? To nie wygląda. Królestwo jeden dwa pięć cztery rozegrało naprawdę wiele wspaniałych bitew już bardzo często z pięć pięć sześć, które też już po drodze zdążyło upaść, ale też z wieloma innymi królestwami, tak? I miało różne, różne etapy, tak? Jakieś sojusze tam przychodziły, zmieniały się. Natomiast takim główną postacią, która była rozpoznawalna z tym królestwem, był Bunny. Bunny, który, jak myślę, większość z Was już kojarzy, odszedł z gry, tak? To jest tutaj to konto, które widzimy. Cały czas widzicie trzysta dziewięćdziesiąt milionów mocy, dwadzieścia dziewięć miliardów punktów zabicia. Naprawdę niesamowite. Zobaczcie sobie na jego statystyki. dwieście dwadzieścia sześć milionów zabitych żołnierzy, tak? Także tutaj Bunny na pewno był takim fighterem bardzo dużym, tak? On już z gry odszedł, już go na dzień dzisiejszy, można powiedzieć, w tej grze nie ma. Nie wiem, czy tam oddał komuś te konto, czy po prostu je zostawił, tak? Ale to była taka osoba, która naprawdę bardzo była rozpoznawalna. Dla mnie osobiście, co jest znowu tutaj od razu mówię moją opinią, ja nie byłem w tym królestwie, więc nie chcę go oceniać jakoś bardzo.
Tylko czasami obserwowałem, jak oni walczyli. Dla mnie mieli naprawdę świetne numery w walce, nie liczyli się ze swoimi zmarłymi żołnierzami, natomiast myślę, że taką piętą achillesową tego królestwa było planowanie, które moim zdaniem często było słabe. Często przegrywali, może nie przez to, że rywale lepiej planowali, ale myślę, że dużo tracili na tym, że, że te ich plany walki były jak na ten poziom, od razu zaznaczam, jak na ten poziom moim zdaniem słabe, tak? Czyli nie popełniali jakichś takich szkolnych błędów oczywiście, natomiast myślę, że pewne rzeczy mogli rozgrywać sobie trochę lepiej. Dużą zmianą w tym królestwie jeden dwa pięć cztery było, kiedy dołączył do tego królestwa sojusz, w którym był największy youtuber Rise of Kingdoms, czyli Cheeseghoul, i jego sojusz, który się nazywa Smash Squad, S W, taką mieli, e, taką mieli e, jakby nazwę sojuszu, tak, dołączyli do tego królestwa e, i od tego momentu, kiedy dołączyli, a to już było, wydaje mi się, dosyć dawno, wydaje mi się, że to było w jakieś, nie wiem, może dwa lata temu, od tego momentu tak naprawdę jeden dwa pięć cztery nie miało jakiegoś takiego super rywala, super K V K, w którym y, mogliby walczyć, tak, ale było to jedno z najsilniejszych, jeśli chodzi o moc, jeśli chodzi o punkty zabicia. Po tym transferze to było jedno z najsilniejszych królestw. Zawsze gdzieś tam byli, powiedzmy, w tym top trzy albo w okolicach. Wydaje mi się, że byli w top trzy po prostu. Więc naprawdę olbrzymie imperium. Ich problemem było to, że przez bardzo długi czas nie umieli sobie znaleźć rywali. Czyli często zapisywali się na jakieś K V K, w którym nawet chcieli walczyć, wiecie, że wszyscy na nich, jeden na trzy, czy tam nawet inne konfiguracje, natomiast nikt nie chciał z nimi walczyć, bo matchmaking był tak beznadziejny, że te inne królestwa <laughs> wolały walczyć między sobą niż z nimi. No i tutaj nie można, że tak powiem, winić tych królestw, bo to był naprawdę olbrzymi kolos. Jedynym królestwem, y, które tak naprawdę mogłoby się zmierzyć z jeden dwa pięć cztery, to były królestwa typu numery takie jak dziewięć trzy, jak właśnie trzysta sześćdziesiąt pięć, z którym walczyli teraz, jak dziewięćset sześćdziesiąt, myślę, że oni by z nimi zawalczyli na jakichś takich równych prawach, ale z tymi królestwami nie umieli się, nie wiem, dogadać albo zgrać i z tymi królestwami po prostu w K V K nie wchodzili. Nie wchodzili z tymi największymi, a kiedy jesteśmy w Imperium, to niestety, ale musimy się trochę dostosowywać pod rywali i oni muszą chca-, chcieć grać z nami i my z nimi i tak dalej, i tak dalej. Co skutkowało tym, że przez nie jakieś tam, też nie chcę tutaj podawać, to podaję za Cheeseghoulem, jakieś osiem miesięcy, a może nawet do roku, nie mieli tak naprawdę dobrego rywala w K V K. No i możecie sobie wyobrazić, jak wygląda gra w takim naprawdę super aktywnym królestwie, e, które nie ma wojny, tak? Nie jest to, nie jest to na pewno nic dobrego dla nich.
Więc oni przez długi, długi czas tracili, że tak powiem, na jakości, tak? No bo tutaj w roku trochę tak jest, że jeżeli mamy cały czas właśnie wojnę, trochę przerwy, znowu wojnę i tak dalej, to jesteśmy cały czas pod prądem. Natomiast jeżeli przez rok, czy tam prawie rok tego nie ma, no to wszyscy się rozleniwiają, część zawodników, że tak powiem, opuszcza grę i tak dalej, a nie możemy nic zrobić z migracją, ponieważ cały czas tylko moc nam rośnie. I to był olbrzymi problem jeden dwa pięć cztery. I gdzieś tam można było wyczuć. Z jednej strony niektórzy mówili, ok, dobra, dzięki temu, że nie walczyliście tak długo, będziecie mieli teraz tyle surowców, że z każdym wygracie K V K, tak? No i to jest takie patrzenie w jedną stronę, natomiast praktyka wygląda w ten sposób, że zobaczcie, i to też fajnie pokazuje, że możemy zbierać i zbierać surowce, ale nie jest to takie ważne jak po prostu aktywność, tak? Czyli lepiej niekiedy grać te K V K częściej, lepiej więcej walczyć niż więcej zbierać surowców, bo się okazuje, że jak za długo zbieramy surowców, to zbyt wielu mamy farmerów albo już nieaktywnych graczy i później te K V K przegrywamy. Dobrze, ale żeby wrócić do tego, co się stało, tak? W końcu udało im się trafić naprawdę takie K V K, w którym mieli królestwa, z którymi mogą zawalczyć, czyli J S T trzysta sześćdziesiąt pięć i czyli V I B tysiąc osiemset czterdzieści sześć. To są dwa królestwa naprawdę bardzo solidne, królestwa walczące i akurat byli to ich przeciwnicy. No i teraz y, będzie coś takiego, co szczerze nie podoba mi się y, w tym, co zrobił właśnie Leadership tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Bo wiecie, zapowiedzi były super huczne. Zapowiedzi były takie, wszyscy się wyzerujemy, y, mamy świetną walkę, będziemy tutaj, mamy mocnych rywali, będziemy się zerować, będziemy walczyć do ostatniej chwili, do ostatniej kropli krwi, wszyscy będziemy mieli po sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt milionów mocy i wtedy zrobimy sobie migrację i w ogóle trochę też odświeżymy królestwo i zużyjemy te wszystkie swoje surowce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i była to ogromna tutaj właśnie mnóstwo tekstów pod tym tytułem, że tak powiem, że, że będzie naprawdę mocna walka. I to z ich perspektywy była naprawdę dobra pers-, dobra, dobry pomysł, tak? Czyli walczymy bardzo mocno, tracimy moc, robimy migrację, wyrzucamy tych graczy, którzy już są nieaktywni. To było idealne, że tak powiem, K V K dla nich, żeby to królestwo uzdrowić. Ale jak wiemy, tak się nie stało. To królestwo umarło. Dlaczego? Pierwsze moim zdaniem, co było fatalne w skutkach, to było to, kiedy Cheeseghoul nagrał swój filmik że po tym K V K opuszczają to królestwo. Myślę, że to jest tak naprawdę bardzo mocny cios mentalny dla wszystkich, którzy w tym królestwie byli, tak? Że wiedzą, że okej, dwa, y, oni tam mieli powiedzmy trzy takie główne sojusze, no niech będzie cztery, tak? I dwa z nich y, odchodzą i to dwa takie naprawdę bardzo, bardzo mocne zapowiedziały już przed tak naprawdę wojną jakąkolwiek w K V K, że oni z tego królestwa będą odchodzić. No i to na pewno niektórych graczy gdzieś tam zatrzymało, tak? Stwierdzili, no po co my będziemy teraz walczyć, skoro, skoro to królestwo po tym K V K tak czy inaczej się rozpadnie. Także już to był taki rozłam i już uważam, że to był fatalny moment, jeżeli rzeczywiście chcieli coś pokazać w tym K V K. I to, wiecie, te zapowiedzi, że będziemy się zerować i w ogóle i tak dalej, już były coraz bardziej śliskie. Później zaczęła się wojna, w którym jeden dwa pięć cztery naprawdę walczyło dzielnie, walczyli z jednej strony, walczyli z drugiej. To na pewno było bardzo mocne królestwo, w którym było mnóstwo fantastycznych graczy, którzy chcieli walczyć, chcieli się wyzerować, chcieli użyć te surowce, byli naprawdę zdeterminowani do tej walki. Myślę, że Orlean to też jest bardzo fajne miejsce, gdzie można zawalczyć. No i walczyli, walczyli, aż doszło do tej walki w Kingsland, w którym dwa pięć cztery też się trzymało dosyć długo, ale w pewnym momencie stwierdzili, że oni już odpuszczają. Odpuszczają dlaczego? Dlatego, że nie byli w stanie utrzymać flag. Dlatego, że rywal w polu był tak silny, że nie mieli z nimi szans. I zobaczcie, tutaj dwa pięć cztery teoretycznie miało, mogło mieć dziesięć razy więcej surowców, natomiast nie mając osób do walki, no niestety jest tutaj duży problem. Ale też właśnie, kiedy była już zapowiedziana migracja, to tak naprawdę podejrzewam, że wiecie, jeżeli ja wiem, że ja zostaję w tym królestwie i chcę walczyć dla tego królestwa, to jestem w stanie dać też z siebie trochę więcej, trochę, że tak powiem, z wątroby, czyli więcej tych surowców użyję z plecaka, więcej zabiję swoich jednostek i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wielu graczy, którzy tam było, zawalczyliby jeszcze, gdyby wierzyli w to, że królestwo będzie nadal, nadal trwało, ale tego nie było. I też tych liderów trochę tak sobie myślę, no sami zapowiedzieliście, że królestwo poniekąd się rozpadnie, a później macie pretensje, że ludzie nie grają, tak? To no chyba też każdy jest w stanie, że tak powiem, sobie sam przekalkulować, co się będzie działo. Więc nie mieli tego pola i całe te huczne zapowiedzi, że właśnie się będą wyzerowywać i jak to nie stracą wszystkich jednostek i tak dalej, to wszystko poszło w piach i to była taka mowa trawa.
I to naprawdę myślę, że u niektórych się odbiło czkawką, bo niektórzy to zauważyli, że to była po prostu taka trochę ściema. Tak? No bo wiecie, ja rozumiem, że nie można się wyzerować, kiedy my chcemy walczyć, a rywala nie ma. Zniszczyliśmy rywala, rywal się wycofał. Nie ma jak zabić tych swoich <laughs> jednostek, bo rywal się nie pojawił, tak? Natomiast kiedy przegrywasz, to zawsze jest możliwość, żeby zabić jednostki. Nawet jak nie masz surowców, to możesz walczyć i tracić jednostki w polu, trochę to jak w tym, jak w Call of Dragons. Więc mieli tutaj tą opcję absolutnie, żeby walczyć do samego końca, żeby się wyzerować, żeby właśnie móc zrobić to wszystko, co zapowiadali przed tym K V K. Ale zamiast tego stwierdzili, że wiecie, rzucą maila na zasadzie: o, nie mamy pola, to jest bez sensu tak walczyć, bo i tak przegramy, i tak mamy tą migrację, więc ci, co migrują, niech sobie migrują, a ci, co zostaną, to sobie zostaną i tak dalej, i tak dalej. I szczerze Wam powiem, że z perspektywy graczy takich większych, to dla nich to jest spoko, bo oni, wiecie, mają tam sto tysięcy miliardów paszportów, znajdą sobie nowe królestwo, niektórzy już sobie znaleźli. Ja w ogóle uważam, że ten cały plan migracji, który był, to on już był dużo, dużo wcześniej nakreślony, jeszcze przed tym K V K, tak? Czyli to nie było tak, że nagle stwierdzili, o dobra, zrobimy sobie migrację. Wierzcie mi, te plany takie migracyjne rozpoczynają się o wiele, wiele wcześniej, więc jak Cheeseghoul nagrał sobie ten filmik, że ta migracja będzie, to wierzcie mi, że to było tygodnie albo miesiące wcześniej już uzgadniane, kto, gdzie, jak, już tam było na czatach pisane. Nie wierzę po prostu, że było inaczej, bo w takich olbrzymich imperiach to nie da się tego zrobić, e, tak na zasadzie na rachciach. Także tutaj już coś, e, coś, że tak powiem, e, zgrzytało od samego początku. Na dodatek wielu graczy tutaj już po prostu było znudzonych, no bo nie mieli za dużo K V K, to już byli znudzeni. Później dostali K V K, w którym dostali oklep, tak mówiąc delikatnie. Chociaż uważam, że fajnie tutaj walczyli i naprawdę dużo też mieli zwycięstw i tak dalej. To nie jest tak, że, że się źle zaprezentowali na tym K V K. Natomiast zobaczcie, ile tutaj graczy ma taką znaczek R I P. Wydaje mi się, że to jest kwestia tych graczy, którzy po prostu królestwo już albo swoje konto opuścili. Tak, czyli oni już nie grają. Te wszystkie R I P, wydaje mi się, znaczy, że to jest koniec. Jeżeli nawet zobaczymy na nazwę sojuszu, to zobaczcie, T R, Temple Run kiedyś, Tinder Ready, oni też niekiedy zmieniali swoje nazwy, natomiast ta najpopularniejsza, pierwsza to Temple Run, a teraz mi się <laughs> podoba ta zmiana, którą tutaj mamy, Totally Overrated, czyli jakby zupełnie przewartościowani, tak? Czyli że wydawało się, że, że będą mogli więcej. Chociaż do końca się z tym nie, nie zgodzę, bo oni tutaj naprawdę fajnie zawalczyli w tym K V K, fajnie się pokazali. Myślę, że J S T też musiało ich wejść na duże obroty i tak samo czterdzieści osiem, żeby z nimi zawalczyć. Natomiast jak zobaczycie sobie na pozostałe te dwa sojusze, H M B na przykład, co się z nim stało, no to choćby już po mocy widzimy, tak, że moc jest naprawdę bardzo niewielka, że jakiś tutaj farmer <laughs> jest liderem sojuszu, także no, no niestety, jeżeli farmer jest liderem sojuszu, to to nigdy nic dobrego nie świadczy. To jest z kolei ten sojusz, który był Chisgula S W. Who would have thought? Kto by pomyślał, tak, że zaraz właśnie będzie koniec. Zobaczcie, nawet tutaj K V K loss <laughs> record, tak, czyli ile przegranych K V K. No i zobaczcie, ta lista jest naprawdę dosyć długa. Jest też trzy K V K wygrane, bo mamy tutaj gwiazdki. To było dobre królestwo, dobrze walczące. Natomiast no, myślę, że, że właśnie tutaj też już ludzie są naprawdę źli niektórzy. Tutaj widzimy też farmera. Ja najbardziej, powiem Wam, współczuję w tych królestwach osobom, które nie mają paszportów, tak? Bo ci, co mają paszporty, tak jak mówię, dadzą sobie radę. Natomiast współczuję osobom, które na przykład dopiero co przyszły do tego królestwa, nie mają paszportów i trochę będą musieli w nim tkwić, gdzie moc podejrzewam, że będzie cały czas bardzo duża, natomiast aktywność diametralnie spadnie. Nie wiem, czy tam się odnajdzie jakiś nowy leadership. Jak będą walczyć, będą mieli może też problemy z matchmakingiem, w sensie takim, że będą dostawali dobre królestwa do walki, a sami podejrzewam, że nie będą walczyć zbyt dobrze. Powiem Wam, że to jest śmieszne, bo my często dostajemy na K V K właśnie takie upadłe imperia, z którymi walczymy i z nimi się walczy dosyć łatwo, bo oni właśnie nie mają tej aktywności już, mimo że niekiedy mają bardzo dobrych graczy, no to ten brak aktywności niestety daje się im we znaki. Także wydaje mi się, że to nie jest fajne być w czymś takim, szczególnie kiedy ktoś ma plan taki, o dobra, teraz będę w super imperium, zainwestuję paszporty, będę bardzo aktywny, może tam na V I P-ie sobie trochę coś podbiję, a tu widzicie, wbijacie na K V K i koniec. I na przestrzeni kilku tygodni królestwo, które wydawało się świetnie zarządzane, które wydawało się jednym z najmocniejszych w Rise of Kingdoms, okazuje się, że nic z niego nie ma. I to jest, wydaje mi się, też taka nauka. Jeżeli idziecie do Królestwa Imperium, musicie być na to zawsze przygotowani, że coś takiego się stanie. Bo niestety w Rise of Kingdoms nic nie trwa wiecznie, a na pewno nie imperia i one się bardzo często zmieniają. I te królestwa, które są najlepsze w Rise of Kingdoms, czasem, czasem są, ale czasem to się po prostu zmienia i, i tyle, tak? Trzeba być na to przygotowanym, na pewno nie można tak patrzeć, że okej, pójdę do jakiegoś imperium i przez ileś tam lat na pewno to imperium nic się z nim nie stanie. Zresztą to jest też prawda o każdym innym królestwie, bo czy to jest królestwo seedu A, czy to jest seed B, czy nawet seed C, to naprawdę jak sobie świetnie radzi, może się wszystko zmieniać, może po prostu leadership migrować i to się I to się po prostu tak zmienia, nigdy nie jesteśmy w stanie tego powiedzieć. Myślę, że nikt tego też wcześniej w jeden dwa pięć cztery nie przewidywał. Myślę, że tutaj było gro osób bardzo niezadowolonych. No a ci, którzy sobie migrowali, to migrowali i zaczynają nową przygodę. Trochę wydaje mi się to nie fair. Nie lubię, kiedy jest właśnie coś zapowiadane, a później w trakcie K V K bardzo szybko zmieniane i weryfikowane tak, żeby było nam po prostu wygodniej. No bo zobaczcie, zaczyna się K V K, jest wielka gadka, żeby się wyzerować i podejrzewam, że niektórzy może tam się nawet właśnie wyzerowali w tych pierwszych strefach, po czym się okazuje, że jest migracja, po czym się okazuje, że jest, e, liderzy królestwa odchodzą, po czym się okazuje, że jest praktycznie upadek królestwa, tak? A możliwe, że ktoś się wyzerował totalnie, nie ma paszportów, nie ma surowców, no i tak jak mówię, trochę zostanie na lodzie tutaj w tym jeden dwa pięć cztery, ale podejrzewam, że też uda się mu wyjść na swoje i życzę tym graczom wszystkiego najlepszego. Tak samo tym, którzy migrowali, no bo jestem w stanie to zrozumieć. To nie jest ich wina, że przez rok nie byli w stanie znaleźć sobie rywala, że Lilith tak naprawdę nie było w stanie tak ułożyć K V K, czy rywale po prostu nie chcieli z nimi walczyć. To też nie do końca jesteśmy w stanie wszystko przewidzieć, a czasem migracja to jest jedyny, jedyna możliwa, jedyne możliwe wyjście, tak? I mimo, że są ofiary, mimo, że to jest inaczej niż wszystko planowaliśmy, to po prostu tak się dzieje. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, jakie jest wasze zdanie, a na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!